Tym razem dojechały do mnie dwa BVL, 17 i niedługo wrzucę jeszcze 15. W bardzo ładnym stanie, rok produkcji 2011. Bogate wyposażenie, hydrauliczna nóżka, przekładnia już dwustopniowa, joystick w kabinie do przełączania i oczywiście też do zmiany prędkości przekładni. Dodatkowo jest tutaj właz do dosypywania dodatków. Mamy też również syp podnoszony hydraulicznie z jednej i z drugiej strony. Dwa włazy hydrauliczne. Maszyna w bardzo ładnym stanie, szerokie opony. Przed chwilą była testowana pod obciążeniem. Mogę wysłać komuś filmik, jak jest zainteresowany, jak to pracuje pod obciążeniem. No i oczywiście w pełni sprawna. No i tak to chodzi cichutko tutaj, oczywiście ładnie pracuje. Ślimaki tutaj mają 15 mm, więc ta maszyna od razu się nadaje do pracy na długie lata. Boki jeszcze bardzo grube. No jest to bardzo ładny paszowóz. Zapraszam do zakupu.